Witam Państwa na drugim koncercie siódmej edycji Międzynarodowego Festiwalu imienia Krzysztofa Pendereckiego.
Dzisiaj mieliśmy okazję usłyszeć niezwykłego artystę, Camerona Carpentera, który wspaniale dzisiaj wypadł w swoim ulubionym repertuarze, czyli w Bachu.
Moje wrażenia są takie, że aż mi się ręce trzęsą, jestem pod bardzo dużym wrażeniem.
Brzmi to dzisiaj wyjątkowo w Domu Muzyki i Tańca, które okazało się bardzo dobrym akustycznie miejscem, co Cameron podkreślił zaraz dzisiaj na początku, jak tylko usłyszał pierwszy raz te organy.
I uważam, że interpretacja była bardzo interesująca, że jestem pod wrażeniem jakości brzmienia instrumentu. W ciekawy sposób odzwierciedla instrument prawdziwy piszczałkowy. Dla mnie posiada bardzo ciekawą barwę, mnóstwo ciekawych głosów.
Sinfonietta Cracovia, która świętuje w tym roku 25-lecie swoich urodzin, jubileuszowy sezon, świętuje właśnie z przyjaciółmi i z instytucjami, które od lat są z nami.
Trzeba powiedzieć, że organy są tak potężne, że pod koniec jak organista włączył tutti, to chyba sam budynek nie wytrzymał. Mi się wydaje, że niestety organy pokonały ten budynek.
320 metrów pod ziemią w kopalni Guido zobaczymy niezwykły spektakl Patryka Suskinda, sztuka kontrabasista w wykonaniu jedynego w swoim rodzaju Jerzego Stuhra.
Wrażenie jest kolosalne, także zapraszam na kolejne edycje wszystkich Państwa. Dziękuję.